się wszystkim z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku z grida jeżeli będziecie go słyszeli w klinie, to sorry ale po prostu mój kumbal do niej przeszedł przed chwilą się odezwał eee, i kontynuujemy karierę jest to drugi odcinek z ojej Kainzek. Eee, jest to kolejny wyścig <ścoughs> wróć kolejny ten odcinek z grida już jeden był początkowy i serdecznie będę się obi obijał o ściany, ale po prostu ja nie umiem, że bardzo e, grać w Gridda z e, taką realistyczną, e, w sensie realistyczną odzwierciedleniem jazdy. Jestem przyzwyczajony do Need for Speeda. E, Need for Warda jakie to szybkie jest. E, i ostatnio wrzuciłem Need for Speed gdzieś podejrzewałem, że macie link w opisie. Fuck! To mnie wywaliło i po samochodzie mój ci, ci. Kurde. może dam za chwilę przejechać kompulowę, jeżeli będzie chciał na no, odcinku, ale drift proszę to nie jest drift, to jest to co okrążenia zaczyna wyglądać ten skanin tak jak mój samochód w rzeczywistości jak hmm. mu odpadło Zdechło? i nic nie widzę Tak wiem, że przegram, jak już mówiłem ee, w samochodówkach to ja na odcinkach lamie. Jestem przyzwyczajony do grania w nieczoszkodę, tak jak już wam wspomniałem e, I, aha, pewna osoba się pytała mnie jakiś czas temu odnośnie serii z Heroesów 4 Oooo, fak, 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 fak i planuję nagrać serię z Heroesów tylko ta osobo musisz mi <grych> napisać w komentarzu czy chcesz żebym nagrywał single singleplayera czyli gracza, znaczy pojedynczego gracza czy na multiplayer player, player, nie wiem to się odmienia um, i e, czy chcesz może, jeżeli przez multiplayer to czy chcesz żebym nagrywał przez internet bo po prostu tutaj siedzi koło mnie, który gra w o fuck. A się wywaliłem. Eee. No i... Dość często grywaliśmy sobie. Ostatnio zresztą kolega był na teamspeak'u jak nagrywałem epickie bity. The World of Tanks hej, oh. Ej, to jest przedstawicz. Przed bo mnie wpadło, czy mi się wydaje? Nie wiem jak to się patrzę od przodu, ale to już nieistotne. Fuck. Jak widać, ee, coraz więcej... Jeżeli ktoś do mnie, do mnie przyszedł i nie wie o co chodzi w gridzie. A jeszcze mogę nagrywać grida na multiplayer to jest, tylko że po prostu eee. Eee... Oh, sorry. Sorry, <laughs> mi się, bo płatki jadłem przed chwilą, więc... Zachaduję z YouTube'a. Żartowałem, bo nawet nie ma możliwości, żeby mi partnerzy przesyłali te kasy z filmów na... <grym> e, bo tak, tak, mam partnerstwo, ale to już nie, nie istotne. Ja, I mam dla was nagrany jeszcze pierwszy odcinek, znaczy o, zerowy, o, zerowy, odcinek z Eurotrack Simulator z zapytaniem się, czy będziecie chcieli w ogóle tą grę. Jakie? mam uszkodzony układ kierownicy, lol. To jest, to jest jedno okrążenie. Tak stary, że... Nie. Tak jest jakieś miejsce. Nie widać. O, dwa wyścigi. dobra Jestem 350 z... Ja spróbujemy ten driver. Eee... Nie to Eee, Promote na pewno nie będzie Tylko nie wiem gdzie tu się zmieniło ustawienie ee, jeżeli chodzi o pozycję o, jedną wygraną, Dwa wyścigi, jedna wygrana 183 na godzinę Czy tak sorry, że ja się nie odzywam Ja się staram skupić na grze Tu później może sobie przejechać tym... Y, ka, ...tym Kainzegiem Tam się przejechać tym Kainzegiem na ciku. Oj! Kurde, głupie to zrobili z taką z tą kamerą, że tak skaczę. Nie, tu nie ma nic. Nic nie widzę. <tryk> Zaszym. Co? Idziemy je <tryk> Tylko teraz nie pamiętam jak się tu miałem. Jak tu się wracało do yy, wyścigu Enterem czy A, F12 Wszystkich samochód <laughs> I teraz muszę w lewo pojechać, tak? Ten wyścig postaram się ukończyć, nic nie obiecuję, ale Tak jak już mówiłem postaram się ukończyć a następny wyścig dam koledze, żeby pojechał O, Co to było? <mr> o! <souvenaid> <Hey. mrisa> oh. Albo się w to wywoliłem, tak? Pod spodem. No co, teraz się nic nie Zobaczymy jak ty będziesz jechał, to zobaczymy jak się będziemy śmiać. Mówimy do kolegi, a nie do was. <laughs> LOL, to jest, to jest pierwsze okrążenie dopiero. Aha, i robię modpacka do World of Tanks'a. Jestem w trakcie robienia. Wczoraj wysłał nowa wersję, co prawda dopiero około północy mi się pobrało, a odpaliłem to o od dziesiątej, żeby pobrać, żeby zaczęło mi się pobierać. Także WOT... No... Wargaming zrób coś z tym. Nie yeah, bacznie wargaming. Nie, bo ktoś w wargaming może akurat nie oglądać. Znaczy w sensie, że ktoś kto lubi wargaming. Ja yeah. No wiem. E, aha, tak jeszcze zacząłem mówić, ale nie skończyłem. E, Czy żeby nagrało Heroes? na multiplayer to czy chcecie mieć tak jakby nie wiem jak to się nazywa e, multiplayer, multiplayer że widzicie co ja robię i co Dominik robi jak jest jego tura fakt e, jak jest moja tura to jest co ja robię jak jest jego tura to co on robi e, a jeżeli e, bo mogę też nagrywać przez internet e, grę i wtedy byśmy gadali przez Team tylko że to by było to by było nagrywane wieczorami i wy byście wtedy nie wiedzieli, ale ja się byście wywalił. Wy byście nie widzieli co on robi. Więc e, wyraźcie swoją opinię w komentarzu. Co byście wol <coughs> woleli? To mnie też może się wyrazić w komentarzu, bo on akurat mnie też ogląda. Znaczy próbuję O, ostatnie okrążenie robię. <laughs> nie jestem ostatnim, póki co. No wypieprzeć dziadu. Kuktas Niedziemą miać Bo bym się wywalił w tirówkę O teraz odkryłem jak ja je mogę jeździć, bo ja muszę przed za każdym zagrętem hamować, a nie? nie tak jak w niech widzie, że nie hamuje. Co to jest? Daj Ale co tam było w ogóle? Silnik ma prawie cały uszkodzony i upad kierowniczy I zawieszenie Tylko to na samej górze to nie wiem, co to jest sam mi skręca widzicie? O, gacie mi spadły. W się sensie w grze <laughs> tu jesteście daje ja mam całe ubranie na sobie, więc... Co to było? <laughs> Jej! 11! No się nie śmieję, dam ci ten. No, przedostatni. No. Dobra, pokażę pokaż wam teraz... Jakie apadzi? To nie apadził, ja to do mnie Dominiku w Dobra, jedź tym. Czekaj. Nie, nie, takie to nie to Jestem Sylwia. Dobra, masz do wyboru sobie. No to sobie wybierz. Co który? Ten, czy za półtora tysiąca, ten ostatni. Teraz będzie zobaczycie sobie jak będzie Dominika i z niego się pośmiecie. <śmienicza> ja nie będę mówić, ja nie będę ja, ja <śmienicza> czas się nie gada. Nie no, no. Ty, to jest wysiłek jeden na jeden czy mi się wydaje? Mm. Czy, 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 czy czas czas? Mm. Jak ty robisz? <śmienicza> co? Tak nie chciałbyś. Bo jeden na jeden. A, nie bo ty masz czas do pobicia ta, teraz Ja mi się nie ścigam A je, teraz mam Masz, ta czas do pobicia masz Minuta 39 A masz z pół Minuty już Czas okrążenia to jest Do pobicia Cześć mi się wydaje, że że nie uda ci się pobić tego czasu Mi, że też by się nie udało pobić tego czasu więc Pamiętam, To może my, jak graliśmy na single pierze jak to jechałeś, ale... Pamiętam, jak e, imprezę swojej osiemnastki, czyli dwa lata temu... W tym się nie wydaje że mam osiemnastkę, ale... Ładny <laughs> <laughs> e, Ale pamiętam, jak graliśmy sobie chyba... I, ja, Dominik i mój drugi komplet, którego też pozdrawiam zresztą. E,

co, tutaj? bo no, ja, też to, to jest? Aha! Koło masz zadowolone. A to chciałem ja ja to... Aha, bo mi się jak Jeszcze <grym> nie cofa. To... <grym> to nie było, to tak Czekaj no. Tutaj ci cofnę do samego co początku. Czy, da... ja, czy dalej trochę? tutaj no czekaj tu czy dalej no tu jest no ja dopiero to jest jak wcisnę F12 tam i liczba FPS-ów przeskakuje z jednego albo na drugi w <laughs> wyścigu zrobimy przerwę sekund na sekundę może wy tego nie zauważycie bo yy, zostawię tak jak było yy, w sensie że Wróćcie do razu, zrobimy pauzę. Nagrania, ja zobaczę ile to nagranie ma. I to nie ja teraz jadę, także nie wiem, tylko ja zrobiłem tak, jakbym ja jechał I to nie ma silnika w przodę, tylko ma silnik w tył, ciężko hmm. Chyba wiem, jak będzie tytuł. Impreza <grym> <grym> eee, to, nie padałko. Bo... Wspomniałam się jak graliśmy we trójkę W drifty eee, Ja już... Jak ja graliśmy na trzeźwa jak byłem Przed, przed moją osiemnastką eee, To robiłem sobie drifty chyba niecałe... Niecałe tysiąc chyba czegoś, tak ty, Nie, 100... Co, coś ty, Sto coś tysięcy Albo dziewięćset coś tysięcy Tak, dziewięćset coś tysięcy robiłem A e, na osiemnastce zrobiłem chyba około dwóch milionów Jakie koło A Co, no ponad? Koło, ponad milion, tak? Ponad 2 milionów Nie, było około 2 milionów, bo ty na pewno miałeś 3. Ty powiedz, no ja zaokręgłem. Za Czyli ja wiem, około, co prawda nie całe, ale około 2 e, milionów punktów za drifty. Tutaj też będą, w karierze mam nadzieję będą drifty. Wtedy... jeszcze będzie mój ulubiony wyścig i śmiem podejrzewać, że... że uzajemy wtedy pierwsze miejsce jako jedyny wyścig. Bo... uwielbiam... No. Bo... To wyścig się Kojnie, daję radę. Chcesz Znamy... ja nie wiem.

będzie jeszcze też nagrany Death... DESTROY CHALLENGE będzie, Tak jak już mówiłem Będzie nagrany i wrzucony na kanał DESTROY CHALLENGE Gdyż mam do rozwalenia właśnie kierownicę I zanim powiecie, że jestem jakimś idiotą Bo mogłem to oddać To wiedzcie, że ona jest Na tyle pogryziona przez mojego psa Nie przeze mnie przez mojego psa, który niestety już nie żyje, otóż się w tym kierownicą. lepiej działa niż wcześniej. Nie, właśnie nie działa. Kable są wszystkie pogryzione, sama kierownica, te drążki do zmiany biegów, ręczny i tak dalej, i inne pedały. Prawda, nie muszę mieć cię pedała, bo siedzi po mnie. Nie, ale gorszy pedał bo siedzi obok. To znaczy, że ja mówiłem o tobie, co? A o no, kim? Bo nie mówiłem tego o tobie. Jeszcze lustro jest, ja nie wiem. Yeah! Oh! <noise> Żyję <noise> Eee, chyba dobrze jedziesz. Bo by ci pokazało, że źle, że źle jedziesz. Śmieszny ten spód, był Też raz widziałem spód. <noise> w Węgrze <tej> <noise> nie widziałem. No, ale mam jedno całe koło. <noise> jedno całe koło na cztery. Lewe e, prawe przednie, masz całkowicie prawie rozwalone

na jednego gracza, czy na trybie multiplayer? Na trybie e, jednego gracza muszę e, tak jakby ewoluować. Chodzi mi o to, że muszę po robić postępy w karierze, żeby... LOL! E. Uch, sobie. Jaki tył! Żeby... E, hmm. muszę robić postępy w karierze, żeby odblokowywać kolejne samochody. Natomiast w Flatoucie e, w na no Multiplayer mam już wszystkie mapy, wszystkie, e, te... Samochody... Powiem, że pojazdy, bo Flat Flatmobile to chyba nie jest samochód jednak. No. Czyli Flatmobile to jest samochód Batmana. Czyli Samochód... Samochód małego pana. Samochód Batmana to nie jest samochód, tak? Mam wszystkie te dodatkowe samochody, które są dodawane przez kody do właśnie Fratautauta dwójki. Eee, mam odblokowane w trybie multiplayer bez żadnego wpisywania kodu itd. Eee, mam też wszystkie mapy odblokowane i sobie wybieram wtedy eee, dany, eee, dany tory i samochód. Eee, mógłbym wtedy właśnie grać z, tutaj z kolei... Nie, yes, zobacz jak mi dało samo. <laughs> o, personal best. Eee... Miałem taki piątek. 5 fps ów miałem przez chwilę. Najlepsze di. Dobra. Nie trafiłem na uszko, trafimy spadło na ziemię. Więc mogę zrobić to Dobra, zrobimy pauzę. Zauważyłem, że już jest 20 minut odcinka, więc ja się z Wami żegnam. Cześć! <grym>, to do mnie nie było Także, jak się Wam odcinek spodobał, dajcie kciuka w górę. Cicho, Cicho. Jak się Wam odcinek spodobał, dajcie kciuka w górę, zostawcie komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!